Cześć kochani, zaraz wspólnie przygotujemy energetyczny koktajl, który jest wymiennikiem porannej kawy. Zaczynamy, oglądajcie. Jeżeli szukacie więcej przepisów na koktajle, to zapraszam do mojej książki Koktajle do zadań specjalnych, ale oczywiście przede wszystkim do subskrypcji mojego kanału, gdzie bardzo często będę pokazywać różne fajne koktajle. Jestem totalnym maniakiem kofeiny. Uwielbiam kawę i wiele osób też lubi poranną kawkę, która stawia na nogi, ale wiecie, że picie kawy na czczo wcale nie jest zdrowe, ponieważ podnosi poziom kortyzolu, czyli na od rana jesteśmy naładowani, nabuzowani, ale to wcale nie jest dobre. Ja wykonuję u siebie w gabinecie testy genetyczne, które między innymi pokazują, jaki mamy metabolizm kofeiny. Sama sobie też zrobiłam ten test i co się okazało, że bardzo wolno metabolizuję kofeinę, czyli nie oznacza to, że nie mogę jej pić, ale ona długo zalega w moim organizmie i kiedy przedobrzę z tą kofeiną, od razu czuję takie lekkie drgawki, niepokój, trochę delikatne mdłości, ból głowy. To jest bardzo nieprzyjemne uczucie. Można oczywiście pić kawę bezkofeinową, ale ten naturalny aromat mielonej kawy, no nic go nie zastąpi. Możemy pić dwie, trzy filiżanki kawy dziennie. Filiżanki, nie kubki. Filiżanka ma około sto dwadzieścia mililitrów. Kawa czarna ma więcej antyoksydantów, czyli polifenoli. Kawa z mlekiem ma ich mniej, natomiast jest łagodniejsza dla żołądka. Ale co zamiast tej kofeiny, kiedy potrzebujemy pobudzenia, kolejna dawka energii w ciągu dnia, a nie chcemy sięgać już po kawę, tutaj przychodzi nam z ratunkiem guarana, która jest idealnym wymiennikiem kawy, również zawiera kofeinę, ale taką kofeinę, która wolno się uwalnia w naszym organizmie i wystarcza na dłużej. W naszym koktajlu będą jeszcze inne energetyczne składniki, które mają dosyć dużo cukru, no bo ten cukier daje energię, ale cukru naturalnego, cukru z owoców. Będzie to banan i mango, które mają i jedną z najwyższych zawartości cukru ze wszystkich owoców. Już mnie trochę znacie i wiecie, że kocham zielone. Nie ma koktajlu bez zielonego. Dzisiaj do naszego energetycznego koktajlu użyjemy szpinaku, czyli wrzucamy do blendera dużą garść szpinaku, dużą, dużą, u mnie prawie dwie. Do tego dodajemy banana, najlepiej takiego dojrzałego, no bo ma być słodziutko. Kolejno do blendera ląduje połowa mango. U mnie dzisiaj duże mango. Ja dzisiaj potrzebuję dużo energii od rana. I coś płynnego do naszego koktajlu, bo w końcu mamy pić, czyli szklanka Napoju migdałowego. W porównaniu z mlekiem krowim napój migdałowy zawiera mniej węglowodanów. Spośród wszystkich napojów roślinnych napój migdałowy ma najwięcej wartości, najwięcej witamin i składników mineralnych. I najważniejszy składnik naszego porannego energetycznego koktajlu to łyżeczka guarany. Zaczynamy miksować nasz koktajl. Ale ślicznie pachnie ten koktajl i jak jest gładki, jak pięknie zmiksowany. Przyznam Wam się, że nie jadłam jeszcze śniadania. Ale taki koktajl to też doskonałe śniadanie, jeżeli nie lubimy takich ciężkich porannych śniadań, bo niektórzy wolą rano wypić koktajl, a później dopiero zjeść konkretne śniadanko. Testowanie. Mm. Koktajl jest bardzo słodziutki i nie czuć goryczy guarany. Na zdrowie!